Rano. Która godzina? Zobaczymy na swoim telefonie. Zajęcia są o... Nie piszę, nie przygotowali jeszcze. Ale na razie jest 6.
Spać.
Może się przygotuję powoli. Pójdę po kokardkę. Co to za chrapanie? Od Łodzi tak słychać, kurczę. Co to było za chrapanie? Chyba ją obudzę.
Ser żółty z musztardą.
To jest.
Posypany cukrem pudrem.
Co to? Nie.
A na dodatek galaretka z ośmiornicy.
Uuu. Ona i się śmi. Taksi, taksi. Co jest?
Melony i pomarańcze. A ja tu wam na to tańczę.
No ty nie wiesz, że gada przez sen. Jeszcze głośno chrapie. Ja normalnie nie mogę.
Ryszard! Oddaj mnie tę bułkę!
Która jest? Po 6. Co? No. Wiesz, kiedy są lekcje? Nie wiem. A naszego planu jeszcze nie wypełnili. Wiem.
Makrele i sandacze. A ja tu znowu skaczę.
Podbijemy razem cały świat. Podbijemy razem cały świat.
Jest tego śmiechu nie wytrzymam.
Wszystkie kontynenty, oceany, a nawet zakręty.
Ja też.
Idę spać, a rano trzeba wstać.
Obudzimy ją. Chciałam, ale jak słyszałam, co mówiła, to od razu ciebie budzę. Aha.
Musztarda, majonez. To jest właśnie dobry dzionek.
To nie jest dobry dzionek.
Do tego śmietana. Udusimy dziś barana.
Naszego pana od Ravenclaw. Oszalała.
Będę skakać dziś po ścianach.
Może.
Zamówimy dziś kebaba.
Jakiego kebaba? To nie ma kebaba. Wiem. Nie ma.
Lubię również dobre whisky, trochę wódki i kiełbasę krakowską.
No dobra, chodźmy spać. Tylko sobie przekroczyłam ubrania. Okej.
Oto seta i galareta, i seta i galareta, to jest seta i galareta.
Jestem.
I ale wiadro! Seta i galareta, a do tego walimy wiadro, walimy wiadro, walimy wiadro.
Nie bierze telefon siostry.
Lubię łobuzów i takich bez rajtuzów.
No kupi telefon. No.
Wąchaj moje szkicy. Wąchaj moje szkicy.
To jest... Nie wiem.
No jeszcze teraz pośpię. Mamo, nie budź mnie. No na pewno. Głupia podłoga. Co? Co ja leżę na podłodze?
Podłodze.
Co się tu działo?
Lepiej sobie włącz ten filmik.
Jak filmik?
Obejrz tego. Masz.
A teraz walimy wiadro. I tutaj seta i galareta. Seta i galareta. Do tego majonez, kielecki. Co?
Gadasz przez sen. Jeszcze strasznie chrapiesz.
Niam, niam, niam. Dobra, starczy tego. Wyłączamy to. Są dowody na mnie, nie, masz to usunąć.
Dobra. I tak to jest telefon siostry. Wzięłam pierwszy lepszy z brzegu.
A propos twojej siostry. Rose, rusz dupę.
Jest po 6 dopiero.
A, to jednak śpi.
Ja się obudziłam, tak dziwnie słychać chrapanie.
Ja jeszcze się położę.
To co porobimy?
Ale tym razem mnie nie nagrywajcie.
Pomyśli się. Cię kocham. Masz może biurko? Mam, czekaj.
Pardon?
Masz, z podusi. Dobra.
Niam, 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 niam.
To będą najlepsze żarty. Gdzie to biurko?
O, fajny masaż. Fajny masaż stóp. O, masażyk. Przyjemnie. Ale przyjemnie.
Ryszard! Kopsaj tą dupę. Daj mi spać. Ryszard.
Używam lewitacji. Wiem. Wiem, Diana, wiem.
Moje ucho! Ryszard!
Dobra, starczy. Kładziemy się spać.
Będzie mnie ucho teraz. Dobra, podrapałam się. Idę spać. Wstanę sobie o 7 albo o 8.
O 7:30.
Kudra, chodź tu. Miau. Miau. O nie. Lunka, bądź cicho, bo zaraz będzie Luna trochę pogłaszczę. Dobra, już cicho bądź, Luna. Która jest godzina, że mnie budzisz? 7:30? Nie no, trzeba wstać. Szafa. Idę po rzeczy do szafy. Która była moja? A no tak, prawa. Czy lewa? Lewa. Coś tam wybierzemy. Dobra, ta torba będzie okej. Ale tu coś jest. Trzeba coś wybrać. Wiem. Ubiorę te okulary. Tylko kartka nie. I ten naszyjnik. Chyba będzie okej. No szafka! Walona szafka. Kosmetyki zaraz znajdę, tylko to odłożę. Szafka, uspokój się. Dobra. Dobra, zamknę szufladę. Ech, telefon mi spadł. Całe szczęście się nie roztrzaskał. Dobra, będę się ubierać. Dobra, barwa Slytherinu zachowana. Piżamę odłożyć na łóżko. Albo tutaj, nie wiem. Ech, dobra. Teraz poszukam jakichś kosmetyków w mojej szufladzie. Ponieważ pozwoliłam mi korzystać z całej szafki. <laughs> Dobra, to wszystko. Kamera stop. Dobra, to wszystko. Dwie paletki. To jest telefon. Ogarnij się. Dwa perfumy. Jedne najnowsze z krainy Azji. Szczotka, dezodorant. Nie wiem po co, skoro mam perfumy. I szmineczka. Teraz to wszystko zabrać do kibla, o ile jakieś jest. A dobra, tu się pomaluję. W sensie mamy lusterko. Więc nie powinno być problemu. Dezodorant, gdzie ty idziesz? Szczotka jest. Jeszcze jeden perfum i szminka. Dobra, możemy się malować. Ale najpierw się uczeszę. Dobra, jest okej. To jest taka trochę dezodorant, trochę mgiełka. Dobra, trochę mgiełka, trochę dezodorant. Psi, psi, psi. Dobra. O, jest w kolorach Slytherinu. Tak w ogóle. Dobra, teraz pomadka. Dobra. I... No, gdzie jest... Nie, nie wiem, gdzie są moje pędzle. Dobra, muszę sobie jakoś poradzić. Użyję tylko tej palety. Dobra. Po pomalowaniu. Dobra, teraz trzeba wszystko pochować. Chlip, chlip. To wszystko jest. Dobra, postaram się to pochować. Dobra, wszystko pochowałam. Okej, zbliża się 8. Ech, okulary. Jeszcze trochę się... Kitku. Trochę sobie posiedzę. Kołdra! Dobra, tu będzie okej.
U dziewczyn.
Gleba. Hej, Roxy. Co? Przestała chrapać. Ciekawe, co się stało. Znowu. House. Co to? To tak głośno.
Nie, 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 nie.
Która jest? Zobacz. Przed 8. Powinienem za chwilę.
Ryszard, przynieś herbatę.
Jaki Ryszard? Nie wiesz, co się po szóstej odwalało. Serio? Tak. Zrobiłyśmy kopię nagrania. Fajnie. Ubieramy się i zmykamy na korytarz. No pewnie.
Niam, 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 niam.
To będzie
Koty lubią, liżą masło.
Co? O Boże, koty. Słyszałam.
Koty lubią masło.
Dobra, brawo. Ja też tak samo Rose. Może na alarm. Może na alarm na 8. Dobra, taki głośny będzie, że lepiej uciekać. Trochę czasu. 5 minut później. B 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 B.
Co jest? Zamknij się. Rose? Nie ma Rose? Diana? Rok? Nie! Nie wszedł, nie ma się spodziewać. Co się zrobię? Dobra, szybko, szybko słuchaj, szukam. Dobrze sobie przygotowałam tą kokardkę i wczoraj, tylko trzeba ją ubrać.
Ten zasrany telefon odstawię na miejsce. Pewnie dziewczyny mi pranka zrobiły. A idę się ubrać. Tutaj przy łóżku. Dobra już. Co to robi pluszak Rose? Odstawię jej na łóżko. Dobra. Poczekać, czy lepiej szukać dziewczyn? A poczekam. Może wychowawca przyjdzie.
Jak coś, to byłam w łazience.
Hej, Rose?
Hej.
Jakiś alarm się tu włączył. A ja odstawiłam twojego pluszaka na łóżku, bo spadł mi na łóżko.
Fajnie.
Jest już lekcja?
Jeszcze nie.
Uff.
Nie wiemy, jaki mamy plan. Nawet tu nam nie wspomnieli planu.
A faktycznie nie ma. W pośpiechu się ubierałam, bo myślałam, że wy poszłyście na lekcję beze mnie.
Co odwalać po szóstej?
Ninterere, kici kici.
Nieważne. Wchodzić.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Chciałam tylko powiedzieć, że lekcje się zaczynają o 9:00, czyli za godzinę.
O, za godzinę, fajnie.
I pierwsze macie eliksiry. To na tyle, ja nie przeszkadzam. Miłego dnia.
Pan poszedł? Byłyśmy razem w kabinie.
Tak, proszę.
Słyszałam, że eliksiry pierwsze?
Tak, i na 9:00 mam, czyli za godzinę.
Aha.
Więc przygotujcie wszystko, co macie. Ja tam biorę książkę. Z dupę.
Kota mamy brać? Chyba.
Na lekcję kota nie!
Aha, myślałam, że tak.
Szukam tej książki.
A wiesz, że ten kot to przybłęda?
No?
Z wczoraj.
No tak. Przecież tam byłam.
Wiem. Nie martw się o książki, bo... A właśnie, Diana, masz ten czar? No, mam.
Czy nie?
Dobra. Książki są. Fajnie.
Ja mam książkę i różdżkę.
Mam jeszcze jakieś dziwne kryształki i się znalazły nasze różdżki.
Jeszcze jakiś eliksir jest.
Nie wiem, czy mam cię jedną. Tak wyszło wyposażenie. Mhm.
Ja mam swoją różdżkę, to najważniejsze. I
No, wychodzi na to, że mamy jedną. To moja książka, ta szara, a te dwie są wasze do eliksirów. Przynajmniej macie osobne książki. Ty, a różdżkę jedną. Wiem.
No, różdżka, gdzie jest masz? Dobra. Ile nam jeszcze zostało do lekcji?
Czekaj, już patrzę. 8:30. Powinniśmy iść. Jak te książki weźmiemy? Nasz teleportację.
Jak to można zrobić stertę i jedna osoba może nieść to, inna może nieść kamienie.
Średniawo.
No.
I eliksiry dwa.
Mamy dwa?
No.
A nie jeden?
A, jeden, sorry, pomyliłam się z kamieniem.
No.
Nie rozróżniam jeszcze.